Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Jacek Andrusiewicz, a dzisiaj do rozmowy o ważnych rzeczach dla konsultantów, trenerów, coachów i nie tylko zaprosiłem panią Bognę Gąsiorowską z Polskiego Instytutu Mindfulness. Dzień dobry pani Bogna, witam.
Dzień dobry, dzień dobry Panie Jacku, witam Państwa.
Zapraszamy dzisiaj na konferencję Stowarzyszenia Matrik dwudziestego drugiego lipca od godziny dziewiętnastej do pierwszej w nocy, Noc webinarów, dobre praktyki konsultanta i trenera. Czy mindfulness jest dobrą praktyką dla konsultanta i trenera?
Mindfulness jest praktyką, która jest i dla konsultanta, i dla trenera, dla każdego, kto ma kontakt z ludźmi, ponieważ kontakt z ludźmi jest źródłem pięknych chwil, ale również wielu stresów. A jeśli chodzi o mindfulness, to jest to kwestia zarządzania właśnie uwagą, redukcji stresu też, w związku z czym myślę, że to jest umiejętność szczególnie dla tych osób, które pracują z ludźmi w grupach. Natomiast przede wszystkim po to, żeby wzmocnić siebie, niezależnie od tego, co się dzieje w grupie i żeby tego trudnego uczestnika tak naprawdę też mieć w cudzysłowie pod kontrolą. Mam na myśli teraz, tutaj mówiąc o trudnym uczestniku, samego trenera.
Czyli podnosimy kompetencje po to, aby być sprawniejszym, bardziej kompetentnym jako osoby, ale też jako członkowie, a często i liderzy, szefowie zespołów czy grup zadaniowych. No i właśnie taki tytuł jest, czytam go właśnie, Mindfulness jako kompetencja lidera dwudziestego pierwszego wieku. Tak? Czyli będzie dużo dla liderów, tak? Dobrze myślę?
Przede wszystkim mindfulness jako kompetencja lidera dwudziestego pierwszego wieku to w tym aspekcie właśnie pracy z ludźmi, tak? Bycia z ludźmi, no, trener też jest liderem, prawda, na sali w danym momencie, tak? Czy pracy z zespołami w pracy, w rodzinie, to też jest ten aspekt bycia liderem dla siebie samego, czyli samoregulacja emocji, myśli i to jest właśnie to, tak? Gdzie na tym warsztacie zresztą też, tak? Przede wszystkim więcej opowiem o tym, czym jest mindfulness, a czym nie jest. Następnie też będziemy, przećwiczymy, tak? Czyli jeżeli będziesz na tym warsztacie, to i dowiesz się, ale też i przećwiczysz pewne umiejętności, właśnie praktykę mindfulness, dowiesz się, w jakich momentach ją stosować i jakie daje benefity. W związku z czym myślę, że to a propos zarządzania, każda chwila jest dobra na zarządzanie, szczególnie sobą, w relacji ze sobą i w relacji z innymi.
Już jestem zainteresowany, bo wśród członków Stowarzyszenia Konsultantów i Trenerów Zarządzania Matrik jest dużo osób, które zarządzają, które pracują z zespołami, które są członkami, szefami tych zespołów. Więc bardzo serdecznie zapraszamy jako stowarzyszenie i, i jako pani, tak, Bogna Gąsiorowska, Polski Instytut Mindfulness, na godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści. Na to zaplanowano pani webinar, a konferencja dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego, Noc webinarów, dobre praktyki konsultanta i trenera. Zapraszamy Państwa na naszą stronę internetową w w w kropka matrik kropka p l, no oczywiście również na Facebooka, gdzie znajdziecie Państwo link do systemu Competit, w którym proszę się zarejestrować. Otrzymacie Państwo również linka do platformy Zoom i dwudziestego drugiego lipca w środę o dziewiętnastej proszę aktywować linka i być z nami. Bardzo dziękuję Pani Bogumiło za zaproszenie, za to, że zgodziła się Pani być razem z nami. No i co, zapraszamy. I miłego dnia, wszystkiego dobrego.
Bądźcie, bądźcie, dwudziesta pierwsza trzydzieści, dowiemy się, przećwiczymy ze wskazówkami co dalej. Dziękuję.
Zapraszamy.